Jak szybko sprawdzić powierzchnię działki? Zobacz! Wchodzisz na przykład na stronę Geoportal Krajowy i klikasz wyszukiwanie działek. Możesz też kliknąć wyszukiwanie po adresie. Następnie, jeżeli masz numer działki albo numer identyfikacyjny działki, to go po prostu wklejasz i klikasz szukaj. Pojawia Ci się działka, której poszukiwałeś. I teraz z lewej strony klikasz analizy, pomiary, mierz powierzchnię, mierzysz powierzchnię działki, którą chciałeś, czyli na przykład tą zaznaczasz, klikasz w każdym z czterech rogów, jeżeli oczywiście działka ma tylko cztery rogi, jeżeli jest kwadratowa albo prostokątna. I masz już przykładową, przybliżoną powierzchnię, bo trzeba pamiętać, że to są takie wymiary przybliżone. Oczywiście jest tutaj podane w arach, to jest dwadzieścia arów, czyli dwa tysiące metrów ma ta działka, którą chcieliście, a wymiary przykładowo czterdzieści cztery na czterdzieści pięć metrów, czyli taki kwadrat. Prześlij ten film innym, żeby też wiedzieli, jak szybko i prosto sprawdzić, jaka jest powierzchnia działki. I zostań ze mną po więcej tipów i ciekawostek z rynku nieruchomości.